Marba Sędziszów przegrała piętnastego lutego na własnym parkiecie z drużyną M K S Łańcut. Po dziesięciu spotkaniach w tym sezonie siatkarki Macieja Lesia zajęły trzecie miejsce w tabeli. W tym momencie Marba czeka na decyzję Podkarpackiego Związku Piłki Siatkowej w sprawie możliwości gry w turniejach o drugą ligę. Mecz, choć przegrany, to w wykonaniu siatkarek Sędziszowa Małopolskiego bardzo zacięty i udany. Marba uległa drużynie z Łańcuta.
Łańcut jest bardzo dobrą drużyną i u nich też był ciężki pojedynek. Myślę, że tutaj zagrałyśmy siebie jeszcze lepiej, także to jest jakiś plus. No, przegrałyśmy, ale wydaje mi się, że całkiem dobrze grałyśmy, więc nie ma się czego wstydzić.
Przegrana nie boli, bo dla nas w tym meczu celem było wygranie dwóch setów. Ten cel osiągnęliśmy już po trzeciej partii, kiedy po słabszej grze w drugim secie zagraliśmy koncertowe, koncertowego seta i właściwie Łańcut nie miał w tym decydującym dla nas o trzecim miejscu w tabeli secie nic do powiedzenia.
O zwycięstwie drużyny z Łańcuta zadecydowało kilka elementów, nad którymi musimy jeszcze popracować, mówi kapitan Marby Pamela Petrykowska.
Te dziewczyny są świetne w obronie i, i my też jesteśmy dobre, ale jeszcze musimy jeszcze potrenować, bo stoimy na nogach, jest, no ciężko się nam ruszyć do piłki i wydaje mi się, że u nich to też świetne rozegranie, te szybkie piłki na skrzydło. No widać, że są ze sobą zgrane, że już sporo ze sobą grają, także no może to zdecydowało, że gdzieś tam u nas trochę był chaos czasami. No ale grałyśmy jak równy z równym, więc jest dobrze.
Zespół, który grał dzisiaj przeciwko nam, trenuje z sobą już wiele, wiele lat od najniższych kategorii wiekowych, co na parkiecie widać. Te dziewczyny są ze sobą dobrze zgrane, świetnie grają w obronie. Trudno tam się dobić do boiska, mówiąc w cudzysłowie. Natomiast gra cierpliwa, taka jaką prezentowaliśmy w pierwszej i trzeciej partii, pokazuje, że, że można z nimi wygrać. W czwartym secie postanowiłem, mając już te pewne trzecie miejsce w lidze, postanowiłem dać znów pograć zawodniczkom rezerwowym. Natomiast nie ukrywam, że po przegranej w czwartym secie chciałem ten mecz rozstrzygnąć na naszą korzyść w tiebreaku. Nie udało się, może z tego powodu, że, że dziewczyny te z, z pierwszej szóstki, które zaczęły mecz, zbyt długo stały w kwadracie i nie dość były rozgrzane, co w żaden sposób nas nie usprawiedliwia. Po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, Łańcut to świetny zespół.
Mecz z Łańcutem był ostatnim pojedynkiem rundy zasadniczej. Marba skończyła ją na trzecim miejscu w tabeli.
Biorąc pod uwagę to, że jesteśmy zespołem zupełnie nowym, który spotkał się ze sobą po raz pierwszy w sierpniu, to jest dobry wynik. Chociaż nie ukrywam, że i ja, i zespół, i, i zarząd klubu liczyliśmy na miejsce przynajmniej drugie w tabeli.
Seria trzech porażek z rzędu, która gdzieś tam nas spotkała pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, spowodowała, że, że nie byliśmy w stanie już wskoczyć na drugie miejsce. Natomiast trzecie to jest to minimum, które prawdopodobnie da nam szansę gry w turnieju półfinałowym i mam nadzieję finałowym o awans do drugiej ligi.
Na co przeznaczycie najbliższy czas?
W najbliższym czasie musimy pracować przede wszystkim wciąż nad, nad przyjęciem zagrywki i nad wyeliminowaniem błędów ataku. Zbyt dużo mamy takich sytuacji, kiedy nasze zawodniczki atakują w siatkę albo w aut. To są, to są błędy własne. O ile prowadząc w secie wysoko nie ma większych konsekwencji, o tyle kiedy przeciwko nam staną silniejsze zespoły, czego się spodziewamy w następnej fazie gry, takie błędy nie będą popłacać. Po prostu będą powodować to, że szczególnie w końcówkach będziemy sety przegrywać.
Po meczu przedstawiciel Podkarpackiego Związku Piłki Siatkowej wręczył siatkarkom i sztabowi trenerskiemu brązowe medale za trzecie miejsce w tabeli. Marbie gratulujemy udanych pojedynków w rundzie zasadniczej i życzymy powodzenia w kolejnym etapie rozgrywek.